Witam wszystkich bardzo serdecznie, to kolejny odcinek z Warcrafta trójki. No i teraz przejdziemy sobie do kampanii Nieumarłych, rozdział pierwszy, Ścieżka Potępionych. Plaga żyjących trupów króla Lisza rozprzestrzeniła się od stolicy aż po same krańce Northrendu, czyli Arthas, widzę tutaj ładną bekę odkminił. E, dobra, to ruszamy z tym.
Cóż to za sztuczki? Mal'Ganis! Nie wiem, jak zdołałeś przeżyć, ale...
Uspokój się, książę Arthasie. Nazywam się Tichondrius. Podobnie jak Mal'Ganis jestem upiornym władcą. Ale nie jestem twoim wrogiem. Przeciwnie, przybyłem ci pogratulować.
Pogratulować?
Zabijając własnego ojca i oddając jego ziemię na pastwę plagi, przeszedłeś pierwszą ważną próbę. Króla Lisza bardzo cieszy twój entuzjazm.
Jasne. Na jego rozkaz zniszczyłem wszystko, co kiedykolwiek kochałem. A jednak nie czuję wyrzutów sumienia, litości ani wstydu.
Runiczne ostrze, które nosisz, zostało wykute przez króla Lisza. To on dał mu moc wykradania dusz. Twoją zdobył jako pierwszą.
Będę się musiał bez niej obyć. Jaka jest wola króla?
Trzeba niezwłocznie zebrać wyznawców kultu potępionych. Wielu akolitów pozostaje w ukryciu. Kiedy ich zgromadzisz, przekażę ci dalsze polecenia.
No okej, czyli teraz możemy obsługiwać tutaj takie jednostki, z którymi wcześniej musieliśmy walczyć. Mamy takie guchule, o. Podstawowa jednostka bojowa. Ma ona kanibalizm, czyli możemy zżerać sobie zwłoki. No i mamy Arthaska.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Arthas może ma taką umiejętność wstęga śmierci, co zadaje dwieście obrażeń. Albo może...
Yy, nie, nie, nie. Ona może albo leczyć, albo zadawać obrażenia. Dobra, musimy tutaj szukać yy, akolitów zbłądzonych tutaj na naszej mapie.
Ostrze mrozu jest głodne. Nareszcie.
Yy, tutaj może coś jest ciekawego.
Ach, nareszcie.
No nasza armia tutaj nie wygląda za ciekawie, bo mamy tylko dwa ghoule oraz Arthasa.
To mi się bardziej podoba. Nareszcie. To mi się bardziej podoba.
O, jest jeden.
Nareszcie.
Witaj, panie.
Siema.
Nasz mistrz Kel'Thuzad zapowiadał nam, że przybędziesz.
Kel'Thuzad? Skąd mógł wiedzieć?
Bądź ostrożny. Jeśli ludzie z miasta zobaczą przy tobie nieumarłych, wezwą miejscową straż.
No niech i tak będzie.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Yy, Okej, musimy do czerwonych akolitów, czyli to będą ci wieśniacy w czerwonych yy, kubraczkach.
Ach, nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne.
Tu jest jeden, widzicie? To jest schowany akolita, a to jest człowiek i człowieka sobie musimy zabić.
Będziecie cierpieć.
Spieprzaj, dziadu.
Żyję tylko po to, by służyć.
Dobra.
Książę Arthas! Do broni!
Walniemy go z tej wstęgi całej.
Nareszcie.
No dobra. Patrzcie, jak kanibalizm teraz działa. Możemy sobie jeść zwłoki i to nam przywraca bardzo szybko nasze zdrowie.
Co znowu?
Tu jest jeszcze dwóch, tylko czy ja ich chcę tutaj...
Mów, głupcze.
A, zabijemy ich.
Ach, nareszcie.
Nie ma litości.
To mi się bardziej podoba. Czekają cię wieczne męki.
Dobra, mamy dwóch akolitów, mamy mieć dwadzieścia, więc się tutaj możemy troszkę streszczać.
Nareszcie. Ach, nareszcie.
Tam już byliśmy na dole.
To mi się bardziej podoba.
O, tu jest jeden. Tylko tego musimy skroić.
Nareszcie. Twój ból będzie nieopisany.
Dobra.
Ach, nareszcie.
Musisz odszukać cmentarze. Ci, których tam pogrzebano, będą ci wiernie służyć.
To mi się bardziej podoba.
No okej.
Ach, nareszcie.
Musimy znaleźć jakiś... O! Cmentarz. I tam dostaniemy dodatkowe jednostki, jak myślę. Dostaliśmy y, takiego nieumarłego zwiadowcę. On tutaj może patrolować teren.
Co znowu?
Tam są jakieś jednostki. Ten patrol tutaj sobie chodzi.
Ostrze mrozu jest głodne.
Więc my możemy... O tak.
Ach, nareszcie.
Ten niech się tutaj już robi.
Ostrze mrozu jest głodne.
Się troszkę cofniemy i zobaczymy. O właśnie, co tutaj jest. Mhm. Tam idzie przejść jakoś? Niezbyt. Nikt cię nie widzi. Masz rację. Dobra, kapitan straży tutaj już wyrusza. Tu jest rycerz, byśmy mieli problemy z nim.
Dobra, oni są tam mniej więcej, więc możemy szybko tutaj załatwić sprawę tego akolity. Tego sobie zabijemy. Tego też. Ciach.
Żyję tylko po to, by służyć, mój panie.
I spieprzamy. Schowamy się może tutaj, że nas nie zauważą. I zobaczymy, czy tutaj nie ma żadnych dwóch tych. Koń. Tu jest akolita jeden. Dobra. Musimy zaczekać, aż oni przejdą nam tutaj. Gdzie oni są? Gdzie nie widzi, powiadasz?
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Okej, oni tutaj są. Więc możemy sobie spokojnie tu przejść. Na razie, tak. Ten patrol sobie przejdzie tutaj. My w tym czasie złapiemy tego jednego akolita. Okej, oni już przeszli. Zabijmy sobie tych. Dobra. I szybciutko, szybciutko tego bierzemy.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
Kurde, tu jest dużo ludzi. Nic nie będzie bite. Nie ma takiego bicia. Dobra, ja chcę już tutaj przelecieć. O kurde, dobra. Zauważyli nas, musimy się z nimi rozprawić. Z tym, że ten ghoul jeden nie ma prawa tutaj nam zginąć. Kurde, niedobrze. Niech Arthas sam tutaj walczy z nimi. Dobra, Arthas ma dużo życia, więc sobie poradzi na luzie. Tego uleczymy trochę. Musimy się skupić na jednym. O, tu jest mikstura leczenia, więc się możemy podleczyć w razie czego. No niestety tutaj nas zauważyli. Ale to nic. Walniemy sobie z tego. I zaraz zginie. Wypijemy sobie miksturkę. Pyk. I mamy drugi już poziom. Zwiększa szybkość ruchu i regeneracji życia znajdujących się w pobliżu sojuszniczych jednostek. Ja to chcę. Dobra, nasze jednostki teraz sobie szybciej życie będą przywracać. Ten cień niech z nami oczywiście idzie. Uuu. E, dobra, niech gruchule sobie przywracają życie, a my zobaczymy, co tam jest mniej więcej. O, tutaj nie będziemy mogli tak przejść. Przejdziemy sobie może... O, tu jest chyba jakaś ścieżka, tak. Przejdziemy sobie tamtędy.
Mrozu jest głodne.
O kurde, zauważyli nas.
Mów, głupcze!
Czy jeden? A jednego sobie siekniemy na luzie.
Za króla Lisza!
No gin, gin, gin. Pamiętam, jak jeszcze niedawno takimi piechurami sami musieliśmy chodzić.
Co znowu?
Gdzie jest ten cmentarz cały? Tu go na pewno nie ma. Myślę, że gdzieś u góry będzie. E, cień na mnie może przejść.
Mów, głupcze!
Dobra, już przeszedł. Tu jest jeden akolita, ale tu są dwóch rycerzy i tutaj jest dość duży patrol. Więc ja proponuję zrobić to mniej więcej tak.
Uważaj! Nareszcie. Ach, nareszcie.
Ciach. O kurde, tu był jeszcze jeden.
Teraz ostrze mrozu.
Dobra.
Ostrze mrozu jest głodne.
Nie zbieraj drewna, gruchulu głupi. Proszę mi tutaj zobaczyć mój wzrok twoim wzrokiem, co tutaj jest. A. Jeden sobie patroluje.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tych dwóch na luzie zabijemy. Albo trzech na raz.
To mi się bardziej podoba.
Chyba damy radę.
Umarli powstali z grobu. Twój ból będzie nieopisany. Czekają cię wieczne męki. Ach, nareszcie.
Nie, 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 oni nas tu nie mogą zobaczyć. Oni są zajęci jakąś walką. To dobra nasza. Tu jest jeden akolita.
Uważaj!
Go przekabacimy.
Nareszcie.
Ciach.
Ach, nareszcie.
Tych dwóch zabijemy. Nie ma litości.
Teraz ostrze mrozu.
Dobra. O kurde.
To mi się bardziej podoba.
Rycerz.
Za króla Lisza!
Będzie ciężko teraz. Ile on ma życia? osiemset. Więcej od Arthasa nawet.
Co znowu? Ach, nareszcie.
Uleczymy. Ma jeszcze pół życia. Nie chciałem strasznie walczyć tutaj z nim, ale skoro nie mam wyboru...
Ostrze mrozu jest głodne.
Uciekaj, gruchulu. Dobra, ty musisz się najeść. A my w tym czasie zobaczymy, jak tu wygląda sytuacja. Tu jest ten cmentarz chyba. Nikt cię nie widzi.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
To lecimy Arthasem tam. Widzicie? Gruchul już ma...
Mam szczęście. Te groby zostały niedawno wykopane. Powstańcie w imię króla Lisza.
O kurde. A co ja teraz z takimi szkieletami mam? A nie, gruchule też są.
Uważaj!
Dobra, dobrze jest.
Nareszcie.
No ja wiem, że mogą wykorzystać. Jeszcze dwunastu musimy znaleźć.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
A co tutaj jest? Tu są jakieś pola. Pola owce, akolita jest jeden. A tutaj niżej troszkę.
Tutaj też są. Dobra, jedziemy na nich.
Uważaj! To mi się bardziej podoba.
No wiem, znaczy już wiem.
Nareszcie.
Dobra, zaatakujmy ich. O, jak miło.
Czekają cię wieczne męki.
Niech bandyci tutaj...
Ostrze mrozu jest głodne. To mi się bardziej podoba.
Co Arthas tak?
Nareszcie.
Żyję tylko po to, by służyć, panie.
Jak tam?
To mi się bardziej podoba.
Dobra, wykorzystajmy okazję, żeby tutaj zaatakować tych chłopów.
Za króla Lisza! Teraz ostrze mrozu.
Tam na tych szkieletach mi zbytnio nie zależy, bo one... One nie mają żadnej regeneracji, z tego co ja dobrze pamiętam. No tylko tą od Arthasa dostali.
Ach, nareszcie.
Dobra, jedziemy teraz tutaj.
Ostrze mrozu jest głodne.
My za dużo jednostek.
Wyrzeczenie jest dla mnie rozkazem.
To mi się bardziej podoba.
No to szturmujemy bramę teraz.
Ostrze mrozu jest głodne.
O, akolita. Musimy go uratować.
Nareszcie.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
A teraz łatwiej nam idzie, dużo łatwiej.
Twój ból będzie nieopisany.
Miksturka leczenia, super. Niech gruchule jedzą, my wyślemy nasz cienie. Co tu na dole jest? Jest jedna akolita.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Dobra, walić już te gruchule, idziemy stąd.
Ostrze mrozu jest głodne.
Nie ma litości, gdzie uciekasz?
Nareszcie.
O kurde, tu rycerz jest.
Ostrze mrozu jest głodne.
Dobrze, że go nie zaczepialiśmy.
Wszystko będzie ujawnione.
Zobaczymy, co tu u góry jest, bo może górą sobie przejdę tylko i tyle będzie.
Nareszcie.
Ojej, tam jest jedna kolita.
Ach, nareszcie. Ostrze mrozu jest głodne. Uważaj! To mi się bardziej podoba.
No leć, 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 Arthas. Wbijaj. O,
Nareszcie.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
gitara. Tu jest jakiś kościół.
Co znowu? Ostrze mrozu jest głodne.
Mm. Dobra, wbijamy w nich.
To mi się bardziej podoba. Ach, nareszcie.
Zamknij dupę teraz. O kurde, rycerz biegnie.
Czekają cię.
No co ty? A jeden rycerz, a nie, jeszcze tam jest jeden. Straży Miejskiej. Dobra, niech te szkielety popadają już tutaj.
To mi się bardziej podoba.
Niech gruchule się najedzą. A my w tym czasie zabijemy tego tu.
Co ma zostać odkryte? Przyjrzę się
Co tu jest jeszcze jeden akolita? Super.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Tego trzeba zabić.
Za króla Lisza!
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
Będziecie cierpieć.
Nie ma żadnego bicia. Patrzcie, ile już tu jest akolitów naszych. trzynastu.
Nareszcie.
Dobra, teraz tych trzeba pozabijać.
To mi się bardziej podoba. Ostrze mrozu jest głodne.
Kurde, już nas atakują. Się wycofać trochę.
Twój ból będzie... Zabić ich wszystkich! Co znowu?
Tu jest jakiś ten, raczej nie. Widzę, że nieumarli się opierają właśnie na regeneracji zdrowia. O, tu jest jakiś kapitan nawet i on przytrzymuje dużo akolitów. Jestem tutaj zainteresowany tym.
Nikt nie będzie mi rozkazywał.
Straż miejska, kapitan. No dobra, wbijamy w niego.
Co znowu? Ostrze mrozu! Uderzaj!
Ten szkielet fajnie biegnie, tak hop, siup, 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 siup. Czy ja chcę tracić ten szkielet? Nie, podleczymy go. U, jeszcze więcej mikstur.
Ach, nareszcie.
Oddam życie za Ner'zhul.
Ostrze mrozu jest głodne.
Te życzenie jest dla mnie rozkazem.
Zniszczymy te klatki.
Nareszcie.
Żyję tylko po to, by służyć, mój panie.
To mi się bardziej podoba.
Czy tutaj może coś być ciekawego?
Ach, nareszcie.
I ostatnia.
To mi się bardziej podoba.
Dobra, jednak nie było nic.
Co ma zostać odkryte?
A ten widzę, że tutaj nie uważa, jak to Arthas mówi ładnie.
Uważaj! Ostrze mrozu jest głodne.
Ostrze mrozu jest głodne. Jeszcze dwóch potrzebujemy.
Co znowu? To mi się bardziej podoba.
E, tu jest jeden. Najpierw tego chłopa.
Twój ból będzie nieopisany.
Ciach.
Ach, nareszcie. To mi się bardziej
Potępieni stają na
Mhm.
podoba.
twoje rozkazy.
Ach, nareszcie.
Ojej.
Ostrze mrozu jest głodne.
Dobra, szukamy ostatniego. No, przepuśćcie cienia. Blablabla. Tu jest. Dobra.
Uważaj!
Dawaj do niego, Arthas.
To mi się bardziej podoba.
Nie może przejść. No to wszystkimi idziemy.
Nikt nie będzie mi rozkazywał. Ach, nareszcie.
Mm, dobra.
Mów, głupcze.
Zrobimy to tak.
To mi się bardziej podoba.
Potępieni stają na twoje rozkazy.
No i na tym chyba zakończymy. Czyż nie? Tak. Zadanie główne zostało wykonane. Oglądnijmy sobie jeszcze filmik.
Dobra robota, rycerzu śmierci. Zebrałeś niemal wszystkich wyznawców.
Lordaeron leży w gruzach. Co nam teraz po kultystach?
Pomogę ci w tym następnym dziele.
To znaczy?
Pojedziesz do Andorhalu po szczątki ich byłego mistrza, nekromanty Kel'Thuzada.
Dobra, na tym się skończył ten odcinek. Yy, dzięki wszystkim za oglądanie i pozdrawiam.